Jeszcze raz, kochani, przypomnę, rozstrzygnął się konkurs kategoria najlepsza ciężarówka. Zapraszam gorąco na plac startowy po odbiór nagród.
Zapraszamy wszystkich waszych dzieciaczków do Drogicy po przebiegnięciu linii mety. Zapraszamy z tymi pięknymi medalami wyprodukowanymi w firmie Agrotom Pogorzela. Jest to nasz sponsor złoty w sezonie 2024. Agrotom Pogorzela, dziękujemy, że jesteście z nami, że tworzycie markę Runaway.
Kawałek stajemy obok zwierzątek, nie nad nimi, bo nie będzie możliwości ćwiczenia. No i znowu wrócimy może do tego wspólnego odliczania, nie za dużo dzisiaj, ale chciałbym, żebyście dziewczyny mi pomogły, dobra? Wasza kategoria pobiegnie za blisko półtora godziny, naprawdę.
Almeno tu hai sempre ragione. Quante domande ti farei, dimmi di sì, dimmi di no. Ho un tatuaggio da rifare perché non mi piace più. A volte l'ansia che mi sale per mi sale. La cosa che mi fa incazzare è quando non mi parli più. Il mondo sembra tutto uguale, tutto uguale. Io mi fido più di te che di me, che dei miei, dei DJ. Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto, questa notte è quello che preferisco. È un chiodo fisso, un imprevisto per far l'amore. Questa non è Ibiza, festival con la cassa dritta.
Ciekawe, co się teraz tam kombinuje.
Ti giuro se ti penso la mia testa suona, suona Italo disco.
Dobra, super! Mamy to!
Radość dzieci jest bezcenna. Panie, panowie, na listach startowych blisko ponad 600 zawodników, zawodniczek.